Jak zachęcić tych ludzi do tych szczepień? Znaczy zachęcić, nie wiem, przymusić bardziej teraz?
Albo przymusić właśnie, bo może, bo może przymusić na końcu.
To znaczy, bo ja się tak zastanawiałam, jeżdżąc też, latając z premierem w czasie tych jego podróży, tam wszędzie potrzebowali paszportu covidowego, tylko u nas w Polsce nie, no może jeszcze na Węgrzech nie potrzebowali, ale to wi- wiadomo dlaczego.
No.
Natomiast wszędzie to w tych zachodnich demokracjach funkcjonuje. Może trzeba po prostu te paszporty covidowe wprowadzić.
W Polsce rzeczywiście paszport covidowy jest martwym dokumentem. Jeszcze nigdy w życiu, akurat na terenie Polski mnie nie poproszono, żebym pokazała, nawet nikt nie może. U nas nawet jeżeli są ograniczenia wynikające z tego, z rozporządzeń rządowych, że na przykład na mecze mogą wchodzić tylko osoby ileś tam pula, a potem już tylko zaszczepione, to jest to na zasadzie oświadczenia. W związku z tym oczywiście każdy, kto już ma bilet w ręku, ktoś go pyta, no dobra, ale rozumiem, że pan jest szczepiony i tutaj jest duże mrugnięcie, no oczywiście i rozumiem, że wchodzimy. W związku z tym ja naprawdę oczekuję jednej rzeczy, oczekuję tego, że rząd cokolwiek zaproponuje. Rząd się stał w tej chwili zakładnikiem antyszczepionkowców, to właściwie antyszczepionkowcy rządzą rządem, a nie rząd rządzi, zarządza kryzysem. Zostawiła, naprawdę mamy do czynienia z sytuacją, w której nastąpiła kompletna, stuprocentowa kapitulacja przed wąskim, ale agresywnym środowiskiem, jak to powiedział pan Niedzielski. A pan Kraska powiedział, no bo sondaże mówią. No z całym szacunkiem, jeżeli ktoś w sytuacji tragicznej, w sytuacji, w której mamy pandemię, w której ludzie umierają, decyduje tylko na podstawie sondaży, na podstawie lęku przed małą, ale agresywną grupą antyszczepionkowców, się nie nadaje do rządzenia. Rządzenie to jest również element odwagi, to jest element umiejętności podejmowania decyzji i nie zrzucania, nie, bez próby zrzucania innym na opozycję.
To ja tylko dopowiem odnośnie tej odpowiedzialności, bo ja oglądałam ten wywiad Donalda Tuska i oczywiście wiem, że teraz opozycja nie rządzi, tylko że Donald Tusk w sprawie szczepień nie przedstawił żadnego pomysłu. I to mnie trochę zastanawia, bo jak z panią rozmawiamy, to te pomysły są, wśród Koalicji Obywatelskiej są, a Donald Tusk po prostu jakby od tego umył ręce.
Przypomnę pani redaktor, że w międzyczasie, czyli bodajże przedwczoraj, była duża konferencja Donalda Tuska po spotkaniu z Radą Medyczną, znaczy przepraszam, z przedstawicielami Rady Medycznej przy premierze plus innymi ekspertami medycznymi, na którym po pierwsze on powiedział o kilku elementach, które powinny być spełnione. Ja mogę dodać do tego kwestię, którą też mam wrażenie, że jest całkowicie lekceważona. Dlaczego na przykład w Polsce w szkołach nie robi się regularnych testów? W Niemczech na przykład dzieci mają regularne testy. Testowanie to jest jeden z elementów, w którym jeżeli nie możemy na przykład zaszczepić dzieci, no bo wiadomo, że do jedenastego roku życia dopiero szczepienia wchodzą w grudniu, no to jest jeden z metod, metod opanowania rozwijającej się pandemii. Nie jest zrozumiałe, dlaczego tego nie ma.